Siedzę, moi drodzy, w Bangkoku, czekam akurat na mojego znajomego, który też razem ze mną tutaj handluje na Copy AI. I co wam chciałem ciekawego jeszcze powiedzieć odnośnie samej Kambodży. Dlaczego zmieniam temat z Bangkoku na Kambodżę? Dlatego, że możesz sobie handlować z każdego miejsca na świecie. Natomiast każdy powinien mieć ten setup finansowy w Kambodży zrobiony. Ale dlaczego w Kambodży? Dlatego, że jest bardzo prosty schemat. W Kambodży nie ma jeszcze podatków od zysków kapitałowych. One będą wchodzić w życie w tym momencie. I teraz uwaga, jeżeli będziesz miał tam konto bankowe, to będziesz miał jeszcze adres w Kambodży, który będzie widniał na statemencie. Tym statementem możesz się wylegitymować u większości brokerów, czyli zakładasz sobie konto do handlowania na, powiedzmy, rynkach finansowych, legitymujesz się paszportem polskim, bo taki po prostu posiadasz, następnie wpisujesz, że twój adres zamieszkania jest w Kambodży, ten, który widnieje na statemencie, i wysyłasz statement jako proof of address. Wówczas, handlując na giełdzie, osiągając zyski, wypłacasz je z powrotem do Kambodży. I co na to Kambodża? Nie ma podatków od zysków kapitałowych, więc nie płacisz podatków. Teraz Kambodża wprowadza podatki od zysków kapitałowych 1 stycznia, dokładnie 2026, ale od zysków kapitałowych osiągniętych na terenie Kambodży, a ty, handlując na światowych platformach, osiągasz ten zysk poza Kambodżą, więc dalej będziemy w 2026 roku zwolnieni z podatków. Jak ci pasuje taki setup bezpodatkowy, to wiesz, gdzie mnie szukać.
A ty kiedy wbijasz? Azja to nie marzenie, to kierunek. Kambodża, Tajlandia, Filipiny. Ogarniamy wszystko.